Witam, chciałbym przedstawić Wam promocję Forbet. Fajna promocja na dubelki. Oczywiście, jeżeli ktoś się interesuje e-sportem. I tak, od 18 do 28 lutego gramy e-sport. Wystarczy wybrać dwa zdarzenia z kursem minimalnym 1,30 i już gramy bez podatku. Także kto się interesuje e-sportem, zapraszam. Ja oczywiście się interesowałem e-sportem, jak nie grała piłka nożna. Oczywiście w okresie pandemii w tamtym roku grałem dużo. Fajne typy wchodzą, najlepiej grać na underdogów, dodawać im po prostu handicapy mapowe. Także kto lubi, polecam. Też grałem ostatnio właśnie e-sport bez podatku, polecam, kto lubi. Trzeba korzystać, jak gramy bez podatku. Zieloności elo. Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do 2500 zł. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do 200 zł. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze 14 dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Witam, no niestety wczorajszy kupon nie siadł. No, Barcelona wygrała tylko 3-0, ale reszta typów z Ligi Mistrzów to kompletna porażka. Po prostu Real grał piach, ledwo tam wygrał. Mało tych celnych strzałów, sam Real bił chyba 4 czy 5 tylko, także słabo. No i Mönchengladbach niestety też nie strzelił gola, chociaż atakowali. No trudno. Gramy dzisiaj kupon numer 46, gramy o 442 zł. Dzisiaj jest bardziej pewny kupon moim zdaniem. Liga Europy to bardziej ofensywne granie moim zdaniem. I tak, gramy dzisiaj na bramki. Liczę tutaj na bramki ogólnie <clears throat> dużo bramek. No i tak, pierwsze spotkanie jest to Ajax Lille i tu liczę na dwie bramki minimum. Ajax ostatnio jest bramkostrzelny, ogólnie oni mają ofensywne granie. Lille też ostatnio tak to grał defensywnie, ale teraz gra bardzo ofensywnie. Strzela u siebie w lidze tam 4 czy 5 bramek. Tu także w Lidze Europy strzelał Ajaxowi. No, jedną strzelił, tak, a Ajax strzelił dwie. Myślę, że tutaj musi być otwarte spotkanie, bo Lille potrzebuje bramek. Także liczę tutaj na bramki i myślę, że będą. I następne spotkanie, co dwie. I następne spotkanie jest to Manchester United z Real Sociedad. No i tu liczę, że Manchester United jak poprzednio wygrał 4-0 na wyjeździe, także tutaj wygra chociaż jedną, strzeli do przerwy, szybko bramka padnie. Real Sociedad już nie gra praktycznie o nic, chyba żeby się otworzyli i naprawdę postarali się jeszcze odwrócić spotkanie. Już nie takie cuda były w piłce nożnej. Chociaż myślę, że tutaj nie będzie takiego czegoś.
I tak, liczę na bramkę do przerwy, bo na dwie bramki nie liczę, że tu będą, mogą być dwie, może nie. Liczę na jedną bramkę do przerwy. I następne spotkanie jest to dla mnie pewniak. Milan lub remis i powyżej 1,5 gola w meczu z Zvezdą Belgrad. No na wyjeździe się nie popisali chłopaki, wygrywali, grali jednego zawodnika więcej i po prostu oddali zwycięstwo w ostatnich minutach meczu. Normalnie remis był 2-2, ale oddać zwycięstwo grając 11 na 10, no to jest porażka. Teraz muszą wygrać, myślę, że strzelą bramkę, potem drugą, żeby się nie obawiać już Zvezdy Belgrad, bo jeżeli Zvezda strzeli, to wiadomo, Milan musi także strzelać. No 1-1 też ich premiuje, także i 1-1 premiuje Milan do awansu i 2-0. Także myślę, że tutaj Milan otworzy się szybko i pokaże im, jak gra ją włoskie kluby. I fajny kurs, ponad 2, gramy na podwojenie, ponad, także liczę na to, że wejdzie. Jak zwykle konkurs na kanale, co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę. No i w komentarzu wytypować minutę pierwszej bramki, dokładny wynik meczu pomiędzy Ajaxem a Lille. Myślę, że tu będzie dużo bramek, 3-4. Ajax pokazuje, że ma słabą defensywę, ale także ma dobrą ofensywę. Także coś 2-1, 3-1, coś takiego może być. Nie wiem, w którą stronę, bo Lille musi to spotkanie po prostu wygrać. Także liczę na to, że tak będzie. Do wygrania, jak mówiłem, 50 zł. Także zapraszam na weekendy do wygrania 50 zł od Forbet. Także powodzenia, zieloności, elo.